Minister Kwieciński, chyba się Kwieciński, minister finansów, ja już sam nawet nie bardzo kojarzę, zresztą tutaj akurat mam w, w, zgodność z Donaldem Tuskiem, bo też nie za bardzo kojarzę, jak się, jak się nazywa minister finansów. Mówi o tym, że będzie w, że będą rekompensaty. Wszystko chcecie zrekompensować? A jakim cudem to wam się uda? W każdym aspekcie będziecie rekompensować? Rachunki za prąd, za gaz, ale też na przykład drożyznę żywności będziecie rekompensować? W jaki sposób? Kino, fryzjer, nie wiem, księgarnia i to, to też będziecie rekompensować? Bo drożeć będzie wszystko. To są prawdziwe koszty, które płacimy za fanfaronadę, za bufonadę, za wypinanie się na wszystkich na świecie, za pokrzykiwania o tym, jakim jesteśmy niezależnym bytem, bo nie dotyczą nas ani prawa europejskie, ani prawa zmiany klimatu, ani żadne inne prawa. Jedynym prawem jest to, co jest w głowie Kaczyńskiego. Tak to się kończy. Takie myślenie kończy się w naszym portfelu. I dlatego trzeba jak najszybciej sprawić, żeby Polska znowu zapisała się do systemu, zalogowała się do tego komputera, z którego się wylogowała. My naprawdę jesteśmy gotowi, żeby się tej pracy podjąć. My próbujemy od wielu miesięcy udowodnić wam, że my się naprawdę... Praca to jest ostatnia rzecz, której nie lubimy i której się boimy. My ją kochamy. I dlatego tak zapieprzamy, jak zapieprzamy. I nie zamierzamy przestać. Wierzę, że będziecie z nami na tej drodze. Na niej są różne zakręty, są wyboje, są takie czy inne horyzonty, ale meta się liczy. Wierzę w to, że, że, że ten wyścig jest do wygrania. W, potrzebujemy ludzi. To jest dzisiaj ta, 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 ta prośba i ten, ten cel, z którym się wszyscy mierzymy. Potrzebujemy ludzi. Potrzebujemy ludzi, którzy dołączą do nas, którzy uwierzą nam, którzy zechcą przeczytać nasze programy, którzy uwierzą w nasze deklaracje, którzy zobaczą naszą pracę, którzy zechcą na nas zagłosować. Wydaje się, że ta frekwencja może być rekordowa w, w tych wyborach, które nadejdą, niezależnie od tego, kiedy nadejdą, bo ludzie chyba czują, że to jest no być albo nie być, że to jest albo w jedną, albo w drugą mańkę. Ci, którzy widzą, że potrzebna jest zmiana, po prostu mogą zająć się tym, czym powinni zajmować się ludzie, czyli swoją pracą, bezpiecznym wychowywaniem dzieci, w posyłaniem ich do dobrej szkoły, dbaniem o swoje zdrowie i realizowaniem swojego potencjału. To jest zadanie państwa, a nie wysyłanie obywateli co chwila, robienie im mobilizacji i wysyłanie ich na te czy inne prywatne wojny. Nie od tego państwo jest. I jeżeli coś mogę wam obiecać, to nie tylko profesjonalizm w tym, co będziemy robili, ale w, też taki spokój, którego chyba wszyscy bardzo potrzebujemy.